Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na naszym cotygodniowym spotkaniu ze Słowem Bożym. Dzisiaj będziemy rozważali fragment z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam, bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Moi drodzy, we fragmencie Ewangelii, który przed chwilą usłyszeliśmy, Jezus pokazuje nam, co jest źródłem prawdziwego szczęścia. Na początku Jezus wypowiada cztery błogosławieństwa. W tekstach biblijnych słowa błogosławieni, błogosławić, błogosławieństwo wyrażają więź między Bogiem a Jego ludem. Bóg, błogosławiąc ludowi, okazuje mu swoją łaskę i przychylność. Lud, błogosławiący Boga, wyraża wdzięczność za dobroć i pomoc swego Pana. Błogosławiony to wezwanie skierowane do osoby, w której Bóg zechciał objawić swoją moc i hojność. Do osoby, którą sobie wybrał, by ukazywała Jego niewyczerpaną dobroć. Błogosławieństwo jest więc darem wyrażonym za pomocą słowa oraz czynnością przekazania darów, nie tylko materialnych, ale przede wszystkim duchowych.
Błogosławieństwa wypowiedziane w dzisiejszej Ewangelii przez Jezusa zupełnie odwracają naszą ludzką logikę. Bycie biednym, głodnym, zapłakanym, znieważonym i odrzuconym na pewno nie jest niczyim celem życia, ani ideałem. Tymczasem ewangelista podkreśla, że to wszystko czyni nas szczęśliwymi, jeżeli jest doświadczane z powodu Jezusa. Moi drodzy, zastanówmy się, dlaczego według słów Jezusa lepiej jest być ubogim, płaczącym i znieważonym, niż sytym, bogatym i śmiejącym się. Dlatego, że mając wiele tu na ziemi i koncentrując na tym swoje wysiłki oraz dążenia, mimowoli rezygnujemy z życia wiecznego. A przecież Jezus ofiaruje nam swoją nieskończoną miłość i pragnie, abyśmy w Nim odkryli źródło naszego szczęścia i życia. Szczęścia potężniejszego niż bogactwo, ważniejszego niż sytość, radośniejszego niż śmierć, bardziej zaszczytnego niż pochwały. Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję Wam za to dzisiejsze spotkanie i zapraszam Was na następną środę. Do usłyszenia. Szczęść Boże!